Jak znaleźć tonację utworu, który gramy? Grasz utwór. Słuchasz ciążeń i relacji pomiędzy akordami. Słuchasz akordu, na którym czujesz się jak w domu. Najbardziej stabilny akord jest toniką tonacji. Zagrajmy przykładowy utwór. Zagram refren utworu Hallelujah, akordy, które występują w akompaniamencie. Posłuchaj. Mamy F-dur, A-moll, znowu F-dur, C, G i C. Zapisujesz sobie na kartce albo w dokumencie dźwięki składowe akordów, które wykonałeś. F-dur to dźwięki F, A i C. A-moll to dźwięki A, C, E. G-dur to dźwięki G, H, D. I wracamy na C-dur, czyli C, E, G. Sam oceń, który akord wywołuje najbardziej stabilne emocje i wyznacza centrum tonalne. Strzelam, że to ten. Teraz zagram melodię i sprawdzę, jakie dźwięki w niej występują, aby połączyć je z akompaniamentem w jeden pełny utwór. Zobacz. Gram dźwięki. E, G, A. Wracam. A, G, E. To gram dwa razy. Tu się pojawia nowy dźwięk. F, E, D i kończę na C, który jest najbardziej stabilnym dźwiękiem w całym pochodzie melodycznym. Zapisuję wszystkie informacje, czyli mam dźwięki akordowe, mam również dźwięki melodyczne. Teraz sumuję dźwięki składowe akordów oraz melodii i sprawdzam, do jakiej tonacji pasują, jaką mają liczbę krzyżyków oraz jaką mają liczbę bemoli. W tym przypadku nie mają żadnych krzyżyków ani żadnych bemoli, dlatego jedyna tonacja, która odpowiada temu przepisowi, to tonacja C-dur. I to właśnie w niej znajduje się refren utworu Hallelujah Leonarda Cohena. Teraz, jeśli chcesz założyć kapodaster na drugi próg, to zmienisz tonację utworu o cały ton. Każdy dźwięk oraz akord będzie podwyższony o dwa półtony, mimo to, że cały czas wykonujesz te same schematy.
W tym przypadku F-dur stanie się G-durem, GHD, A-moll stanie się H-molem, HD fis, C-dur będzie D-durem, D fis A, a G-dur będzie A-durem, A cis E. Dźwięki melodii zaś będą takie: Fis, A, H, H, A, Fis. To dwa razy. Fis, A, H, H, A, Fis, G, Fis, E, D. Okaże się, że mamy 7 dźwięków, które przedstawiają się następująco. D, E, Fis, G, A, H, Cis. W tym przypadku mamy dwa zmodyfikowane dźwięki. Pierwszym z nich jest dźwięk Fis, drugim jest dźwięk Cis. To dwa znaki przykluczowe i sprawdźmy, do jakiej należą tonacji. Zrobimy to na kole kwintowym. Mamy dwa znaki przykluczowe Fis, Cis. Musi być to tonacja D-dur. Po założeniu kapodastera na drugi próg przenosimy utwór do tonacji położonej dwa półtony wyżej. Już nie znajduje się w tonacji C-dur, a w tonacji D-dur. Gramy te same układy, technicznie te same akordy, ale gramy w innej, wyższej tonacji. Z czasem zapamiętasz dźwięki składowe najpopularniejszych gitarowych tonacji i nie będziesz musiał się nawet nad tym zastanawiać. Poznasz je od razu, kiedy je zagrasz. Nie jestem autorem koła kwintowego, z którego korzystam. Jest to darmowe narzędzie dostępne dla wszystkich, do którego link zostawiam w opisie. Członkowie newslettera dostali ode mnie dodatkowego PDF-a, będącego podsumowaniem wszystkiego, co dzisiaj usłyszałeś. Zachęcam Cię, abyś się do niego zapisał. Od dzisiaj członkowie newslettera będą mieli okazję decydować o tym, jakie materiały pojawiają się na kanale. Korzystaj z okazji i pomóż mi dopasować materiały, które widzisz na kanale, do Ciebie i Twoich potrzeb. Od dzisiaj możesz to zrobić. Na koniec. Film, który zobaczyłeś, jest elementem kursu Dźwięki na gitarze raz na zawsze, który krok po kroku nauczy Cię dźwięków na gitarze i nauczy Cię z nich korzystać w sposób, jaki widziałeś. Nazwiesz, znajdziesz i zapamiętasz wszystkie dźwięki na gitarze, dzięki czemu Twoja gra będzie dopasowana do Ciebie i Twoich oczekiwań wobec samego siebie.